Nie pękają.
Bo są grubsze, to jest za cienki plastik trochę.
A gdzie kupię taki?
Nie wiem.
To drogę będzie, nie?
Musisz zobaczyć.
A nie chcesz się Grzechu przejechać?
Ja muszę zobaczyć tam koło bramki. Tam jak idziesz tam, gdzie mają te skutery, się popytać.
A jak będziesz przechodził, zapytasz się?
Tam nie ma na pewno takich motorów, kiedyś indziej mają.
Nie ma? Ty jesteś fachowiec od motorów, kurwa, bo na wyścigi będziemy jechać, nie wiem.
Nie wiem, to, to nie zrobisz tu tego.
No ciężko, pa, widzisz tutaj.
Czemu?
No pa, od kierownicy, bo jak ktoś skręcał, nie? Puknął, widzisz? I łamał.
Grzechu i jego kolega Berni.
No.
Albo tak powycinać do hamulców to nie można.
Tutaj?
No, żeby to było i cyk, że...
Ale... A to będzie brzydko wyglądało.
I to co?
To ci nie będzie wyglądało tragicznie, nie?
No to musisz to zrobić.
Kurde, jestem załamany, Grzesiu, nie pomożesz mi?
Patrz ty, bo się zamyka, się samo zamyka.
Zamknięte masz rzeczy.
Otwieram.
Raz się zamyka, raz się nie zamyka, nie?
Grzesiek, nie pomogłeś mi nic w tym.
Nie zrobisz.
Lepiej fujarę wziąć za to, nie? Grzechu.
Otwórz. To nie zrobisz? Wiesz jak to zrobić? Tak jak tu masz. Nity i znitować to. Hej.
Tak myślałem właśnie. To będę musiał...
Właśnie masz taki pistolet tak na nity iść do kogoś.
Ten, co tak się ściska i...
Nie na gwoździe. Co masz takie gwoździe, masz i tam masz nity, wtedy wsadzasz i wtedy to znitujesz i trzymać może.
No.
Dzięki, Grzesiu.